Drodzy przyjaciele, Drodzy dziś wasz kraj obchodzi rocznicę tego długo oczekiwanego dnia, który od dawna jest marzeniem o wolności i pokoju. I to marzenie stało się rzeczywistością. Pięć lat. W tym dniu zakończyło się pięć długich lat okupacji nazistowskiej w waszym kraju. Stracili. I wolność zwyciężyła. Życie wygrało. W tym czasie Dania wraz z resztą świata świętowała i miała nadzieję, że tak brutalna wojna będzie ostatnią i nikt inny na świecie nie będzie chciał ponownie zburzyć pokoju. Miała nadzieję, że ludziom nie grozi już śmiertelne niebezpieczeństwo, że możesz pozbyć się nawyków wojskowych. Miałem nadzieję, że na zawsze zapomniałem o konieczności zasłaniania źródeł światła. Miała nadzieję, że syreny przeciwlotnicze nie będą już brzmiały, informując o prawdziwym zagrożeniu, że można je włączyć tylko raz w roku, aby przypomnieć sobie minioną wojnę. Ale wojna nadeszła ponownie. Jest tu i teraz. Jest na Ukrainie. I nie zatrzyma się na naszej ziemi. I stała się już tak brutalna jak ta wojna, której zwycięstwo wszyscy pamiętamy co roku w maju. Pamiętam, jak przemawiałem do Ciebie i do Folketingu w 34 dniu rosyjskiej inwazji na Ukrainę na pełną skalę. Powiedziałem wtedy, że Rosja użyła na nasz kraj 1370 pocisków. Obecnie istnieje 1993 pociski. Wyobraź sobie, ile żyć zabrali. Większość z nich trafiała w cele niemilitarne. Następnie, 29 marca, powiedziałem Wam, że rosyjscy najeźdźcy zniszczyli 773 placówki edukacyjne w naszym kraju, a dziś dwa razy więcej 1584. Są to przedszkola, szkoły, uczelnie. Z tym właśnie walczy armia rosyjska na Ukrainie. Najeźdźcy zabili już 220 ukraińskich dzieci. I nie wiemy jeszcze na pewno, że na terytoriach okupowanych. Ale kiedy rozmawiałem z tobą ostatnim razem, na liście zabitych dzieci było 144 nazwiska. Widzisz, jak te straszne liczby rosną. Było 144. Teraz 220 dzieci zabitych. Nie mieli nawet czasu, aby poczuć, jak wygląda życie. Państwo rosyjskie nie jest jeszcze gotowe do zakończenia wojny. Wciąż marzą o zdobyciu Ukrainy i innych krajów europejskich. Wciąż marzą, że wolność w Europie musi zniknąć. Ale ich marzenia nie mogą się spełnić. Marzenie o pokoju musi się spełnić. Nasze i Twoje marzenie. Tak jak było 77 lat temu. Obecnie i na Ukrainie rozstrzyga się, jak ludzie będą żyć na naszym kontynencie. Czy będzie pokój? Nie tylko w naszym kraju, ale także u naszych sąsiadów. Na całej planecie zło nie wie, czym są granice państwowe. Tyrania nigdy nie poprzestaje na zdobywaniu tylko jednego kraju. Już pomagasz nam walczyć. Jesteśmy Wam wdzięczni za Waszą broń, za Wasz głos za naszym przystąpieniem do Unii Europejskiej, za Waszą uczciwość w kwestii sankcji i za Waszą szczerość wobec naszego narodu. Dziś wiele flag ukraińskich tutaj i wiele flag na ulicach Waszych miast wymownie mówi nam, że wszystko rozumiecie. Nikt nie powie teraz, ile jeszcze dni potrwa ta wojna. Rozpętana przez Federację Rosyjską. Ale wierzę, że zbliża się nasz Dzień Wyzwolenia. Wierzę, że tak jak teraz zwracam się do Waszych ludzi, kiedy obchodzicie rocznicę Wyzwolenia Waszego kraju, Wasi przedstawiciele zwrócą się do narodu ukraińskiego, gdy będziemy obchodzić rocznicę naszego pokoju. Teraz, jak co roku, zapalacie świece w całym kraju na pamiątkę tej wojny i zwycięstwa nad złem. I proszę was, kiedy zobaczycie ciepłe światło świec, żebyście pamiętali, proszę, o ukraińskich dzieciach. O tych 220 dzieciach, którym ta wojna odebrała życie. Pamiętaj, że Europa może zrobić wszystko, co w jej mocy, aby zachować tę okropną listę dzieci zabitych z powodu wzrostu. Nigdy więcej. Dziękuję każdemu z Was za wrażliwość i pomoc. Dziękuję, Danielu. Chwała Ukrainie.